Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikej, a to jest pierwszy odcinek serii Don't Starve, czyli Nie umrzyj z głodu. Więc zaczynamy sobie grę. Dobra. New game. Yy, nie wiem, o co chodzi tutaj. A dobra, tego nie zmieniamy. Oglądałem trochę odcinków z tej gry, więc trochę wiem, o co chodzi, trochę nie. Chcę zobaczyć tylko postacie. Tutaj nic nie widać. Ale dużo jest postaci, dobra. Zagramy tym. Gra polega na tym, żeby nie umrzeć z głodu i po prostu przetrwać jak najdłużej dni. No. Zaczynamy. Tak. Coś. O, dobra. Nasz bohater jest naukowcem. Jak widzimy, tutaj mamy rzeczy do stworzenia. Możemy tworzyć wszystkie rzeczy. Gra przypomina trochę Minecrafta. Więc dobra, weźmiemy patyczki. Najpierw zbierzemy patyczki. Okej. Widzę flint. Marcheweczki i boróweczki. Dobra, wyłączę sobie znacznik F P S-ów. No. Trawę tutaj mamy. O, dużo flinta, czyli bardzo dobrze. Co to jest? Kwiatki. Kwiatki możemy jeść, jak widzimy. Zbierzemy te wszystkie rzeczy tutaj. Poszukamy. Weźmiemy więcej patyków. I dobra. I zrobimy sobie siekierkę. Dobra, zetniemy drzewka. No. Szyszka. Patyczki. Małe drzewko, jakie ono jest piękne. Zbierzemy trochę kwiatków, bo można je jeść. Nie umrzemy z głodu. Nie.
O, flint. Trzeba znaleźć skały. A właśnie, science. Właśnie, trzeba science machine zrobić. No to trzeba trochę poszukać. Tabem... Aha. Aha. Tab, można zobaczyć mapkę. Marchewka. Ptaszki ładnie latają. Mamy już siedem drzewka. Siekierki mamy pięćdziesiąt procent, więc zaraz się nam zniszczy. No dobra. Idziemy. Pójdziemy tak bokiem, rzeką, brzegiem. Tak. No. Jest, chciałem bardzo zagrać w tą grę, chciałem zobaczyć, o co w niej chodzi. O, tutaj coś mamy, jakieś, nie wiem, błoto. To piach chyba, nie wiem. <laughs> Dobra. No, to idziemy do przodu, aby nas nic nie zjadło. O, mamy flint. I pszczółki. Mm. Gdzie możemy znaleźć nasze, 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 no nasz stone. Zbierzemy ten flint, będzie nam potrzebny. Króliki. No dobra. O! Jest. Mm, zrobimy sobie pikaksy, czyli kilof. I sobie wykopiemy. Noc się zbliża. No dobra. Mamy stone'a trochę. I szukamy flint. Tam też flint, ale już nie będziemy brać. Tak mamy pewnie dużo. Jest siódma godzina, coś takiego.
Mhm. Chcemy znaleźć stone'a. To znaczy bardziej tutaj y, Golden Nuggets. Biegniemy, bo zaraz noc będzie. O, tutaj może będzie. Oby było. Siano. Tylko pszczoły. Dobra, żeby pilnować czasu, bo jak nam nastanie noc, to nas potworki zagryzą. Dobra. Idziemy brzegiem, tam jest coś jeszcze. O, flint. Następny flint. O, tutaj jakaś dróżka. Patrzę, że szybciej jakoś biegniemy po tym. No i nic. Borówki. Dobra, i zbierzemy to. Flint. I rozpalamy ogień. Campfire. Weźmiemy gdzieś tutaj. Ładnie. Mm. Zetniemy drzewko sobie. Tak, już jest noc. <clears throat> Zaraz będzie drugi dzień. Dobra, podrzucimy trochę. A właśnie, zjemy sobie borówki. Jedną marchewkę i kwiatki. No dobra. O, świetliki ładne. Dobra, podrzucimy sobie drewna, bo wiem, że można. No i... O, pułapka. Zbudujemy pułapkę. Nie, czy, czekajcie. Zaraz. Łopata, młot, razor, golarka. Dobra.
Tutaj fire pit nie można, campfire tylko możemy zrobić. Dobra, więc to niech się pali. Nocka szybciej mija, niech mija. Zbierzemy naszą trawę i weźmiemy, zrobimy trap, pułapkę. Oj, zacięło się. No dobra. Już. I idziemy dalej. O, dobra, będziemy zbierać grass, ponieważ nam jest bardzo potrzebny. Mm. Jak to? Dobra. My nocowaliśmy tutaj. Dobra, szybciej biegnij. Tutaj dokładnie. To nadal poszukiwanie kamienia i gold nuggetsów, żeby znaleźć. Trzeba znaleźć. Co to było? What? Zetniemy to drzewko, bo zaraz nas zje pewnie. Dobra, szybciej, szybciej. Mamy pięć procent. Siekierki. Biegnij, biegnij. Dobra. Pójdziemy do dołu. Zobaczymy, co tam jest. Co to jest? Ej, bone. A to co to? What the fuck? Dajmy mu to. I co? Co to ma być? Chodząca skrzynka? Czemu ona chodzi za mną? Dobra, nieważne. Idziemy. Flint, flint. Nie wiem, widocznie nas lubi bardzo. O, trzeba ścinać, ścinać trawę. Możemy coś zrobić. Trap. No dobra. Idziemy szukać nasze... Nie wiem, po co to coś za mną biegnie. Nie wiem, idź, odczep się ode mnie.
Głupia skrzynka. Chociaż ona fajna jest. Pum, pum. Zatrzymała się na chwilę, zmęczyła się. Co to je... Jezu. Co to jest? Dobra, wolę nie wiedzieć. Żaba. O, w dupę. Uciekamy. Ty byś pomógł. Skrzynko głupia. Dobra, zjemy sobie trawy, nie możemy. Dobra, kwiatki. No gdzie jest stone? Bierzemy trochę borówek. No weźcie, ludzie. Gdzie może być stone? Co to ma być? Co, co to jest? Stone. Stone. No to nic, dobra. Nieważne. Nie obchodzi mnie to. O Jezu, znowu zaraz noc będzie, a my nadal nie mamy gold nuggetsów. Idziemy ciągle w dół. A ta skrzynka za nami biega. No dobra, idziemy, idziemy. Nie wiem. Nogi żaby. Mądre. I możemy to zjeść. No gdzie jest? Kamień. Szukajmy kamienia. Dobra, zetniemy trochę drzewka. Aha, dobra, już nie zetniemy. Zbierzemy marcheweczkę. No gdzie jesteś? A tu coś za mną skacze ciągle. No ja nie rozumiem. Dobra, weźmiemy jeszcze flint. To jest chodzenie w kółko. Bez sensu. Ja chcę wreszcie znaleźć.
Dobra. Naprawdę. To jest chamstwo. Nawet nie znajdę. No nie no. Dobra, ja to wam przyspieszę, żeby nie patrzeć, jak szukam. Dobra, więc zaraz się widzimy, jak to znajdę. Jeżeli w ogóle znajdę. Dobra, na razie nic nie znaleźliśmy. Usmażymy sobie borówki. Borówki. Kuk. No kuk, ja chcę kuk. Tak. Hm. I zjada. Kuk. Hm. I zjada. Kuk. Usmażył karotki. Tak. Usmażymy sobie. Oj, zacięło się. Dobra. Mamy dzień. I co może być? Już wiem. Dobra. To sobie zjemy. Dobra, jesteśmy pełni. I sobie tutaj pójdziemy przy brzegu. Może będziemy mogli pójść na drugą stronę. Na drugiej stronie może być coś. Tak, może być. Ale ja nie rozumiem. No, po, powinni dać mi stone'a. Dobra, nadal przyspieszone tempo.
Jest! Znaleźliśmy skałę jedną, ale zobaczymy zaraz. Oby było gold nuggetsy. Nie ma gold nuggetsów, cieszę się bardzo z tego powodu. Dobra, powinny tu być skały. Powinno być ich więcej. Nie wiem, co to. O, coś podniosłem. Dobra. Dobra, mamy skały, jest. Oby było. Oby. Nie ma. Jest! Jest! Jest, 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 jest. Co to jest? Co, co, co to jest? <clears throat> Ja chcę gold nuggetsy. <clears throat> Dobra, idziemy do dołu, idziemy do dołu. Obyśmy to znaleźli. Musimy znaleźć. Dobra, tutaj będzie, będzie. Ja wierzę. Nie ma nic. Co to jest za świat jakiś? Nie ma nigdzie tego głupiego. Jest! Wreszcie. Nie ma gold nuggetsów. Muszę znaleźć. I to jakieś badziewie znajduję ciągle. Dobra, weźmiemy, zrobimy sobie... Nie, nie chcę fire pita. Ja chcę campfire. Dobra. I robimy... Nie robimy, bo nie mamy patyków. Jestem taki fajny. Nie mam patyków. Dobra. Zjemy to sobie. Tak? No. I zakończymy ten odcinek. Zaraz nie... W następnym odcinku dokończymy znaleziska nasze. To znaczy powinniśmy znaleźć. Co to?
To jest jakaś y, zbroja. Dobra, nieważne. Więc yy, niech stanie się dzień. Nawet nie mogę tego wykopać. Dobra, usmażymy sobie. Co to jest? Bumerang? Dobra, nieważne. Usmażymy sobie. Jeszcze usmażymy? Dobra. I zjemy. Weźmiemy to do ręki. I przyjdziemy się. Bo tu i tak już dzień zaraz będzie. O, cześć. Oj, zacięło się. Dobra. Mamy dzień. O, jest, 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 jest. Tylko trzeba wiedzieć, gdzie ja to... Patyki, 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 jest. Patyk. Patyki, patyki, patyki. Ja chcę patyki. Ludzie, patyki, patyki. Uuu, jest. Ale my mamy farta. Dobra. Idziemy, idziemy szybciej, żeby to znaleźć. I po tym zakończę odcinek, oby były nuggetsy, oby, oby były. Oby? Jest! Jeden. Dobra. Więc w następnym odcinku zajmiemy się tym... O, jest jeszcze jedno, no. Patrzcie, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Dobra, szybko to zbierzemy. Dobra, nie będziemy tego kopać, w następnym odcinku wykopiemy, więc y, dzięki wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli się podobał, o chmurki, jeśli się podobał, y, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, skomentujcie, więc dzięki wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie. No i cześć.